Ach, tak. Ostatnio opowiadałem o adblockach, bo wiecie, najlepszą rzeczą, jaką możecie zrobić dla swojego cyberbezpieczeństwa, to blokowanie reklam plus JavaScriptu. Chociaż JavaScript w przeciwieństwie do reklam potrafi polepszyć nasze doświadczenie, a żeby być prawdziwie zabezpieczonym przed zagrożeniami, trzeba wywalić komputer do śmietnika i zostać amiszem, a przynajmniej odłączyć go od internetu. Jednak już raz o tym mówiłem. Jeśli nie wiesz, czemu AdBlock nas wyzwoli, to możesz obejrzeć mój film na jego temat. Teraz jednak YouTube, a w zasadzie nawet nie sam YouTube, tylko Google stwierdził, że użyje swojej znanej platformy z filmikami do likwidowania konkurencji na rynku przeglądarek internetowych. I w przeciwieństwie do sprawy poprzedniej, która była dla każdego widoczna, bo dostawałeś powiadomienie, albo włączasz bloker reklam, albo unlajkujemy ci dostęp do filmów, to tym razem jest ona podła i wręcz obrzydliwa. I przez pewien czas nie miałem nawet zielonego pojęcia, co Google robi przy pomocy swojego JavaScriptu. I tak, będę nazywał J S-a JavaScriptem przez cały czas na przestrzeni tego filmu, bo jest on najlepszą i zarazem najgorszą rzeczą we współczesnym internecie. Bo wiecie, ja używam go, aby dodać jakieś fajne bajery do swojej strony, a Google sztucznie opóźnia ładowanie się filmów na przeglądarkach innych niż Chrome. Tak, nie przesłyszeliście się. Tak więc ci z was, co używają paskudnej przeglądarki Google'a wykutej w czeluściach Mordoru, wy nie zauważyliście różnicy, bo Google jest super. Wiecie, co za to nie jest super? Firefox. Razem z nim idzie także Safari, Edge, Brave, Opera czy inne, jednak to lis wydaje się być wrogiem publicznym numer jeden, bo jako jedyna z tych przeglądarek nie jest zbudowany na Chromium. Chociaż możliwe jest też, że jako iż Firefoxa używają linuxowe nerdy, cześć, to ja, to zwrócili na to największą uwagę, bo są, no cóż, nerdami. Tak czy inaczej, Google opóźnia ładowanie filmów na przeglądarkach innych niż ta googlowska. I mamy perfekcyjny dowód na to, że jest to celowe działanie, gdyż JavaScript, tak jak H T M L czy C S S, działa po stronie klienta, czyli możemy go sobie zwyczajnie podejrzeć. Niestety, aby to zrobić, trzeba przemielić go przez specjalny program, ale ktoś inny to zrobił, więc ja to tylko omówię. Zapraszam Was na kanał Mental Outlaw, z którego się o tym dowiedziałem i stwierdziłem, że warto o tym także się wypowiedzieć, żeby wszyscy wiedzieli, bo ja nie wiedziałem. Myślałem, że są to problemy z połączeniem po mojej stronie, jak pewnie większość osób myśli, gdy film w internecie im się nie ładuje. Jednak tutaj mamy naszego winowajcę. W funkcji S M B, która zdaje się odpowiadać za ładowanie filmów, mamy na końcu wywołanie funkcji setTimeout, która ma działać przez pięć tysięcy milisekund.
Inaczej mówiąc, po wywołaniu każe wszystkiemu pięć sekund zaczekać i dopiero potem iść dalej. Oczywiście jest tu bardzo dużo kodu. Patrzcie, jesteśmy na sześćdziesięciotrzytysięcznej linii kodu, a po prawo widzimy, że to jeszcze nie koniec. I znajdują się tu prawdopodobnie różne warunki mówiące, kiedy ta funkcja ma być wywołana. Na przykład, gdy użytkownik korzysta z tej czy innej przeglądarki. Yy, Przykładem, który idealnie pokazuje, jak ten system działa w akcji, jest film wrzucony przez redditora V K sześć na oficjalny subreddit YouTube. I powiecie, że przecież tu nie ma żadnego filmu. No właśnie. Admini od razu go usunęli. Do samego filmu mamy jednak dostęp i nie mieszkam wam go pokazać, bo tak jak powiedziałem, on idealnie pokazuje, że w rzeczywistości nie jest to problem z internetem. V K używa Firefoxa oraz uBlock Origin, czyli z miejsca staje się wrogiem publicznym numer jeden, jednak o uBlocku już wam mówiłem. Gdy V K odświeża stronę, widzimy przez moment, jak YouTube faktycznie się ładuje, a potem przeglądarka tak jakby się zawiesza. Mrozi się tak przez chwilę, a potem nagle działa normalnie. I możemy wnioskować, że to JavaScript, a nie przeglądarka lub internet, bo wideo jest już trochę załadowane, czyli w czasie, gdy widzieliśmy ten głupi ekran, wszystko się w tle ładowało. I moglibyście mnie zapytać, dlaczego Google miałby coś takiego robić? A ja wam odpowiem, hmm, to rzeczywiście bardzo ciekawe.
Hello, I like money.
Powiedzmy, że mam pewną teorię. Zastanawia mnie jednak, jak to się zakończy, bo nie wydaje mi się, aby likwidowanie konkurencji w taki sposób było do końca legalne. Nie wiem, jak wy myślicie, ale mi się wydaje, że U E ich za to dojedzie. Zmusili Jabłko do implementacji U S B C, zmusili Microsoft do umożliwienia odinstalowywania aplikacji systemowych, więc mało prawdopodobnym wydaje mi się, że Google'owi akurat odpuszczą. U E znowu z rykczem, jednak gdzieś tam krąży widmo zakazania szyfrowania end-to-end, także na nich. Bo z tego co pamiętam, to nineteen eighty-four było dystopią, a nie listą zadań. Trudno jednak zaprzeczyć, że dzięki takiej większej jednostce organizacyjnej mamy jako Europejczycy jakąkolwiek siłę przebicia, bo aktualnie chyba tylko na starym kontynencie ludzie aktywnie próbują nie doprowadzić do cyberpunkowej dystopii. To by chyba było na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. W tym tygodniu miał się pojawić inny film, jednak nagle wyszła ta sprawa z YouTube'em, a tamten film potrzebuje jeszcze trochę researchu z mojej strony. Tak z ogłoszeń parafialnych to chciałbym zauważyć, że pierwszy film na tym kanale ukazał się dokładnie dwa lata i osiem dni temu. Tak więc obchodzimy urodzinki, a skoro urodzinki, to są także prezenty. Bardzo się starałem, żeby wszystko dowieść, także z dumą przedstawię wam moją stronkę, którą zhostowałem na GitHubie za darmo, bo jestem biedny. Ale możesz to zmienić, bo założyłem także Patronite'a i dzięki temu dostaniesz giga fajną rolę na moim giga fajnym serwerze na Discordzie, który także założyłem.
Tak więc myślę, że wszyscy powinni być zadowoleni z takiego obrotu spraw. Także w opisie masz link do Discorda i Patronite'a, a także do mojej stronki, na której znajdują się linki do wszystkich moich rzeczy, także zapraszam na nią, bo jest giga super fajna. Cześć!